I teraz wszyscy razem.
Polski nie pokonasz, na murawie skonasz. Polski orzeł żyje, póki Wisła płynie. Przypomniała mi, dzisiaj rewanż damy. Polska wygra, niezwyciężone.
Oni grają teraz naszą. Pamiętaj. Nie, to jest nasza.
Rozpoczęliśmy nasz turniej główny. Pierwszy gwizdek sędziego, pierwsze kopnięcia piłki, stroje pomarańczowe, charakterystyczne oczywiście dla tej drużyny Zagłębie Lubin i również charakterystyczne stroje dla naszych gospodarzy. Osiedle Dolne Młyny, stroje niebiesko-żółte. Przypominam, gramy raz 10 minut, każdy z każdym. Zwycięzcy grup zmierzą się bezpośrednio ze sobą w wielkim finale. Drużyny, które zajmą drugie miejsca, zagrają o miejsce trzecie w dzisiejszym turnieju.
Pomysł wziął się od przyjazdu oldboyów Orłów Górskiego i wpadliśmy na pomysł, żeby rozegrać takie mecze przyjaźni na Dolnych Młynach kolegów, którzy się tu wychowali przez 30-40 lat. Graliśmy tu wspólnie w piłkę. Później to przybrało formę turnieju. Wciągaliśmy swoich synów, następnie najmłodszych i no po prostu fajny turniej wyszedł. Fajny turniej, wiele, wiele dzieci, młodzieży. Myślę, że dzisiaj jest około 23 drużyn. Także jak gdyby z roku na rok turniej się rozrasta. Pod każdym względem jest lepiej zorganizowany. Wiele dobrych ludzi, wiele drzwi otwartych, pomoc dla nas w zorganizowaniu tego turnieju. Dzisiaj mamy ekipy częściowo Legii Warszawy, Śląska Wrocław, cała drużyna w komplecie Zagłębia Lubin, no i nasze lokalne zespoły. Także wszystko się fajnie układa, idzie w dobrym kierunku.
Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa, jak co roku spotykamy się tutaj na takim turnieju. My, jako starsi oldboye, możemy porozmawiać o dawnych czasach, przypomnieć sobie nasze znajomości, powspominać. Natomiast dla tych młodych chłopaków to jest fajna sprawa, że grają o coś, mogą rozwinąć swój talent, popatrzeć na piłkarzy, którzy kiedyś grali, byli historią BKS-u Bolesławiec. Piłka się bardzo mocno zmieniła, ale zasady gry nigdy się nie zmieniły i uważam, że to jest bardzo interesujące.
Za chwileczkę podam dokładną rozpiskę grup poszczególne mecze. A teraz zapraszam wszystkie ekipy pod baner naszej imprezy. Chcieliśmy zrobić pamiątkowe zdjęcie.
Bardzo prosta gra, nieskomplikowana. Bardzo fajny poziom.
Zapraszam pod baner.
Tutaj nawet jak pracowałem w Głogowie, to zaprosiłem dwóch chłopaków z BKS-u na testy i oni grali w takiej grupie młodzieżowej w Chrobrym, a jeden z nich nawet bramkarz grał w pierwszej drużynie, trenował z nami.
Tam druga biura zawodów. Zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
Także powspominaliśmy trochę, fajna rzecz. To jest najwspanialsza dyscyplina, bardzo prosta, skupia aż 11 piłkarzy, dlatego ta gra jest zespołowa. Te przyjaźnie trwają długie lata i na boisku te przyjaźnie później wytrzymują próbę czasu. Także wszystkich namawiam na to, żeby jak mogą, to żeby właśnie Trenowali, a szczególnie, żeby dużo młodzieży trafiało do takich grup naborowych, bo piłka świetnie kształtuje charakter. To jest bardzo fajna sprawa.
Mnie się wydaje, że między innymi nazwiska przyciągają na ten turniej, obecność na pewno mediów i no, na pewno stan boiska się poprawił, gdyż został tutaj wybudowany super orlik, gdzie się gra bezpiecznie, no i chętnie ci piłkarze z zawodową karierą uczestniczą czynnie w takim zespole, nie tylko jako goście, którzy rozdają parę autografów i wrócą do domu, tylko czynnie biorą udział w zawodach.
Kolejna zmiana rezultatu w tym spotkaniu. PKS prowadzi już 3-0. Trzeciego gola dla drużyny PKS-u zdobył Mariusz Rutkowski.
Chyba marzenia moje się spełniły wszystkie już, ale na pewno myślę, że wszystko co najlepsze. No mam marzenie, mam, przyznam się, że mam. Brakuje mi Orłów Górskiego. Może dwóch, może jednego na początek. Byłoby miło. Starsi panowie już dzisiaj, już nie wymagam, żeby grali w piłkę, ale obecność na Dolnych Młynach, gdzie tu to wszystko wymyśliliśmy, byłoby dla nas przyjemnością zaprosić i gościć Oldboyów Górskiego, przedstawiciela choćby.
No wiadoma rzecz, piłka nożna to jest moja dyscyplina, choć z młodzieńczych lat, w naszych latach ta piłka praktycznie była, ale inne sporty, ping-pong, narciarstwo, kolarstwo. Jak w tamtych czasach po wojnie to wszystkośmy się mieli. Natomiast gdzieś z 20 lat skonstruowałem po prostu i pomyślałem, że jednak futbolówka to jest ten najpiękniejszy sport, najbardziej emocjonalny, a przede wszystkim konstruktywny, myślący, no i najpiękniejszy. Oczywiście, na bardzo wysokim poziomie. Najważniejsze jest uczestnictwo. Tutaj nie ma, to jest tak zwana gra open, bo tutaj widzę dużo młodzieży, dużo starszych przyjaciół, kolegów, to z moich lat i tak dalej, na przykład ze Śląska Wrocław, z którymi się kiedyś grało. Bardzo, bardzo miło to jest. Super, że ci panowie, ukłon dla tych panów tutaj, że coś takiego robią. Jak najbardziej. To jest godne pozazdroszczenia, że jeszcze są tacy ludzie w obecnej sytuacji, bo wiadomo rzecz, jaka jest sytuacja u nas, że coś takiego potrafią zrobić. To jest godne naśladowania i dobrze to jeszcze jest, bo w wielu, wielu miejscowościach po prostu to umiera i to jest przykre. Najważniejsze to, że coś takiego robią, a i chwała tutaj prezydentowi, czy samorządowcom, czy Radzie Osiedlowej, że coś takiego, bo w wielu, wielu miejscowościach samorząd nie interesuje taki sport, szczególnie masowy typu, prawda, takiego typu dzielnicowego a la festyn. Połączony oczywiście z grą w futbol. Małe coś, ale cieszy.
No inicjatywa to jest, wiadomo, szlachetna, że się tak potrafią ludzie zmobilizować i przyjść na taki turniej z różnych stron, nawet Polski, bo już tutaj ci miejscowi to wiadomo, dla nich jest atrakcja. Ten orlik, który tu powstał, to gra na nim to jest wielka przyjemność dla nich. A dla tych innych, no to wiadomo, tylko same brawa, że to jeszcze trwa i że Ten pan Śliwiński, który się tym zajmuje, tak dobrze o to zabiega. No ja, jak tu wcześniej panu wspomniałem, byłem działaczem Bolesławskiego Klubu Sportowego, przez 10 lat byłem kierownikiem, a w ogóle chodziłem tu do tej szkoły numer 6 i pamiętam tu koledze kiedyś opowiadałem, że grałem na tym boisku, które tu było, jak deszcz popadał, to było to po kolana, ale nas to nie zrażało i żeśmy grali tu wtedy. Bramki zdobywali nie gorsze niż te, które tutaj padają. No ale teraz to, co tutaj jest, to jest coś, co dla mnie to jest coś takiego, jak tylko pomyślę, że ja nie czekałem kiedyś, że nie było takiego boiska, że już tylko myślę, że to jest coś, co bardzo dobrze służy sprawie temu, że te dzieci, które tu mają szansę grać i później dorośli, to jest dla nich duża przyjemność.
Dudek stroszy pióra, mur, a murze dziura. Mało się nie stało, wszyscy krzyczą hurra! Krzyczy piłkarze, Polska, Polska, wygra mecz. Ole, ole, nie damy się. Polska, Polska, ole.
Ole, ole, Polska wygra mecz. Te ostatnie minuty to wieczność.
Nasi chłopcy nareszcie wybiegli na boisko, dokopali różnym takim, ale to nie wszystko, o czym dzisiaj będę mówił. Dobrze, że nie jestem sam. Zaprosiłem dwóch koleżków ze sportowych gazet, znam ich twarze, piłkarze, to dla nich ta piosenka, to o nich, to z nimi zdobędziemy cały świat. Polska czadu, polska kola, piłka w środku pola, rozwalimy każdą bramkę, tylko dajcie nam czas.
Zrobił akcję.
Angole, Angole, ja was ole, ole, od tej pory Polska wygra każdy turniej, każdy mecz, a drużyny z Europy będą miały kłopoty teraz wygrać z Polakami, nie wystarczy tylko chcieć. Wyprujemy sobie żyły, ale najpierw dla przeciwnikom, co myślą, że jednak się da, bo przecież nie ma takiej siły, żeby z biało-czerwonymi wygrać, wygrać.
Młynami 1-0. Przypomnę, że w oglądanym meczu Zagłębie Lubin prowadzi z Dolnymi Młynami 1-0. Po zakończeniu tego spotkania pierwsze spotkanie w grupie B, a będzie to mecz pomiędzy drużynami Śląska Wrocław i Dolne Młyny 2.
Nie zatrzymasz mnie, będę walczyć do końca, póki piłka w grze. Jestem z kraju, gdzie nigdy, nigdy nie poddasz się. Siłą słodkiej, czerwieni z białym orłem w tle.
Przypomnę, że w oglądanym meczu Zagłębie Lubin prowadzi z Dolnymi Młynami 1-0. Po zakończeniu tego spotkania pierwsze spotkanie w grupie B, a będzie to mecz pomiędzy drużynami Śląska Wrocław i Dolne Młyny 2.
Nasze serca z wami nie poddamy się. Tyle lat czekaliśmy na ten wielki dzień.
Ty, 12! 12! 12! Ty, gdzie?
Teraz muszę iść tu!
Nie rób jaj, żeby się kurde nie musiał śmiać.
No każą!
Jak każą? To ty jesteś kurde chyba szefem.
Zakończyło się pierwsze spotkanie. Po zakończeniu tego spotkania nastąpi drugie spotkanie w grupie A, a zmierzą się w nim zawodnicy BKS-u i MZGK.
Jeden na jeden. Radek! Radek, Radek! Gramy, gramy, gramy! Dwóch jest, ej!
Tak jak ty ostatnio.
Ale ma nogi, ja pierdolę. Ale ma to uda. Jaką ma twarz? To ja będę grał na prawej. Na lewej nie wiem. Ale nie, a dlaczego mam nie zrobić tej siatki? Przepraszam.
Dobrze, dobrze. Ale szybki, skubany. Jak gazela.
Długie nogi jak tego, no nie? Jest taki. A ty też będzie tak chodził. Jak ten, jak bramka.
No, jak bramka.
O, to stary lis, mam nadzieję, żebyś tak.
Jest cztery! Jest!
Są wysportowani. Musieli jakieś szkołę trochę. No, przecież oni mają po 19 lat.
Wyżej, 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 Przemek. Thank you.
Jakby od urodzenia razem grali w piłkę.
Ja, Piotrek, ty i
Powiedział, ale... Więc tak, wytrzymałościowo ich nie wezmę, szybkościowo też nie. I
Jest, brawo! No i będziesz za mnie zaraz. Tak. Bo ile ja?
Prowadzenie 1-0.
Ale władował. Kurde, bomba.
Natychmiastowa riposta drużyny Dolne Młyny 2. Zmiana rezultatu spotkania. Mamy już 1-1.
Albo wiesz co? Przyjdzie.
Zrobił skok i złapał go na
Już nie zdąży.
Znaczy ten czarnoskóry z tyłu.
Ale biega. Wiesz, z nimi to jest, uda się, a my tak to nie...
Sam!
Ale ładnie.
Przewagę mają teraz.
Wyrwali.
Biegnie go. No, wiedziałem.
Dobrze, dobrze.
On go obiegał. A ty trzymaj.
To się sam wykreśli. Wykreśli.
Nie strzeli, bo ten młody strzeli zaraz bramkę.
Będzie na tego, na tu.
O ja. Super! Sam!
Ale pięknie. Patrz, tylko niech idziemy teraz.
Jeszcze po podnieść. Jakby poszło do końca, to jeszcze.
Ale zajebał.
Ale ładnie tym trochę tego. Na prawą stronę.
Uderz.
Dwa. Podnieść, powinien podnieść na nogę.
Bardzo ładnie. Taki mu wystawia piłkę, kurwa.
Artur
Jedź, jedź, Kodziu! Tato jest
Nie, to tam grał.
On grał gdzie?
Wyjeżdżam na plecy, no.
Nie wiem, gdzie on teraz, czy on dalej siedzi tam na jakimś czwartym. Chłopaki zawodowi. No my to wiesz.
Chciał go wygonić do linii.
No chłopaki, powodzenia. Obrona i atak. I kontra.
Masz krótko granie! Mariusz!
Paweł Listman.
Trzymaj go!
Tutaj mam, widzę, że kopie.
Dzieci krzyczą, tato strzel gola, tato.
A tato nie ma. Dzisiaj nie strzelimy, to teraz
Za mało czasu jest.
Zapowiada się dobrze, ale co będzie dalej, to nie wiadomo.
I to! Zmień mu tego!
Dobrze. Gramy. Gienek, no. No. I stoi ty patrz. Brawo! No. Dawaj długą tu. Bacala. Brawo.